Jak nie zachowywać się w stosunku do tatuatora? Jakie zachowania sprawiły, że artyści, z którymi rozmawiałem, poczuli się źle? O tym porozmawiamy dzisiaj. Już na samym początku powiem wam, żebyście nie patrzyli na ten odcinek jako na narzekanie na zasadzie o, przyszedł wielki pan artysta czy wielka pani artystka i jęczy. Jak to mu się nie podoba, jak to mu się nie podoba. Bo często pojawiał się taki argument w komentarzach, że przecież to jest praca z klientem i to jest oczywiste. Jasne. Tak samo jak można wejść do sklepu, uśmiechnąć się, powiedzieć dzień dobry, potem powiedzieć dziękuję, używać słów takich jak proszę, być zwyczajnie uprzejmym i kulturalnym i to też jest praca z klientem. Tak samo praca tatuatora również jest milsza, kiedy wszyscy są mili, kiedy jesteśmy wobec siebie uprzejmi i kulturalni. Dlatego posłuchajcie najpierw, co tatuatorzy mają do powiedzenia, a potem ja, jak zwykle, dodam swoje trzy grosze.
Wydaje mi się, że naprawdę dość dobrze się dogaduję z klientami i wszystko sobie umawiamy przed sesją. Jak ktoś do mnie uderza, to też jakby wie, czego się spodziewać i raczej nie trafiam na przypadkowych klientów, którzy zupełnie nie wiedzą, czego oczekiwać. Z każdym się dogaduję, każdy też jest świadomy, nie wiem, ceny właśnie, ile to zajmie. To wszystko. <laughs>
Nie miałam raczej takich sytuacji. Właściwie większość moich klientów jest takich bardzo spoko i nie, nie zdarzyło mi się chyba sytuacja, żeby ktoś mnie źle potraktował.
Pisał do mnie gość o tatuaż, tam podałam mu wycenę, wszystko było super, umówiliśmy się i nawet zeszłam trochę z tej sceny, sceny, dlatego że bardzo po prostu zależało mi na tym wzorze. No i przyszedł moment, kiedy dzieramy. Coś tam zaczyna oczywiście jęczeć na temat ceny, kombinować. I dałam mu do zrozumienia, że już jesteśmy po konturze, robimy kolor, no nie ma szans, żeby tą cenę zmienić nagle. Więc ostentacyjnie wyjął telefon, wybrał numer i widziałam, że zrobił specjalnie głośniej, żebym słyszała drugo, drugiego rozmówcę. No i tam gada, że a co tam u ciebie, wszystko fajnie, że robię sobie tatuaż. I rozmowę sprowadził do tego, żeby rozmawiać z osobą przez telefon o cenie. Podał cenę i słyszę ze słuchawki tak, no co ty, że strasznie dużo, że gdzie ty jesteś? I on na cały głos, nie patrząc na mnie, mówi, no kurwa, strasznie drogo. W sumie bez sensu, nie wiem, nie wiem w ogóle po co tutaj przyszłem i tak nie powinno być. Po czym odłożyłam maszynkę i powiedziałam, że ty, ja tu kurwa jestem. <laughs> Podjąłeś taką decyzję, wiedziałeś, ile to kosztuje, graliśmy w otwarte karty, więc pójdziesz. No nie było to miłe, bo była to ewidentnie taka sprowokowana sytuacja, żeby nie wiem, może żebym poczuła się źle i stwierdziła, ty, no stary, wiesz co, rzeczywiście, w ogóle za darmo ci to zrobię.
Kiedyś w Holandii pracowałem i przyszła dziewczyna, która miała jakiś tatuaż, który już był siedem razy poprawiany. To było z jakieś, no tam dobrych parę lat temu i tego doświadczenia, jakiego bym nie miał, to nie miałem w ogóle. Poprawimy ósmy, nie? No i poprawiłem jej ten ósmy raz, potem jej jakieś tam blizny, babole zaczęły rosnąć, no to oczywiście do kogo miała roszczenia, nie? No i Do mnie, wiadomo. I, i to była jedna taka sytuacja. No w sumie to, to jak to się rozwiązało, no rozeszło się gdzieś po łokciach, nie? Ona no z tym już nic za bardzo nie mogła zrobić, ja też nie, więc, więc no... Zostało jak zostało, przepraszam. I druga taka akcja była właśnie, jak kiedyś się zgodziłem, żeby wykonać taki portret właśnie gościowi, który go bardzo chciał i bardzo potrzebował, pragnął i musiał mieć i on w ogóle, w ogóle, w ogóle. Zrobiłem sobie z nim taką konsultację i opowiedziałem mu o tym, że te zdjęcia, które on mi tam daje, nie nadają się w stu procentach, w sumie to w ogóle się nie nadawały do tego tatuażu. Był mega no zajarany i on chciał, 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 no to, to że mam strasznie miękkie serduszko i, i, i jestem bardzo nieasertywnym człowiekiem, to się zgodziłem. Potem po, potem, potem po zakończonej sesji gościu jak stał w lustrze i obserwował ten tatuaż, to mu się chyba nie spodobał i mi na***ał. No i od tamtej pory nie robię właśnie portretów. Nie, nie piszcie do mnie o portrety. Złe wspomnienia, tak. Trauma, trauma. Trauma została, portretów nie ma.
Nie, chyba mi się nigdy nie zdarzyło, żeby ktoś był taki po prostu, że coś zrobił chamsko. Zdarzają się po prostu ludzie, którzy chyba z natury są niemili po prostu do ciebie i do całego świata, ale chyba nigdy nie doświadczyłem czegoś takiego, żeby ktoś był tak jakby po prostu specjalnie jakoś chamski po prostu do mnie bezpośrednio.
Może nie źle, bo to się dosyć tak naprawdę często zdarza no, w formie obrażania się, dlaczego tak drogo, nie? No to jest dla mnie już forma złego traktowania, skoro wykonuję swoją pracę dosyć szybko, poprawnie, klient jest zadowolony, ale przez to, że za długo go tatu- za krótko go tatuowałem, to myśli, że powinien zapłacić mniej. Ale miałem klienta, który, to jeszcze stare czasy, jak działałem chałupniczo, przyszedł pan z taryfy, stwierdził, że on doniesie mi pieniążki, no ale jakoś za bardzo gościowi nie ufałem, więc powiedziałem, żeby zostawił mi kluczyki i tak dalej. Zaczął się ze mną wykłócać, dopóki mój brat nie wyszedł z pokoju i spytał się grzecznie pana, czy ma jakiś problem. <laughs> Pan no, szybko zweryfikował, że jednak pieniążki musi przynieść, po czym zastanawiałem się, czy mu oddać kluczyki do samochodu, bo miał Mercedesa. <laughs>
Jeśli chodzi o to, czy tak mm, ktoś mega źle mnie potraktował, to nie. Bardziej takie sytuacje denerwujące, że ktoś, nie wiem, próbował mi mnie poprawiać, jakby sam się na tym nie znając, ale żeby ktoś mnie jakoś tam, nie wiem, zwyzywał czy coś, to, to nie, to nigdy nie było takiej sytuacji.
Na szczęście rzadko mi się to zdarza, żebym był źle potraktowany przez klienta. Być może moje wspaniałe wzory przyciągają tylko wspaniałych i empatycznych ludzi. Ale czasami zdarza mi się, że osoby nie przychodzą na umówione spotkanie. Podchodzę do tego z zrozumieniem, bo jesteśmy tylko ludźmi, mi też się zdarza zapomnieć, spóźnić i tak dalej. Natomiast oczywiście słyszałem, że, że tatuażyści są źle traktowani przez swoich klientów i uważam to za smutne.
Nie, raczej nie. Raczej nie było takiej sytuacji. Jestem chyba tym wyjątkiem, gdzie mi jeszcze nie spierdoli. Co prawda ja zawsze Trzymam się tak, żeby, żeby nic się takiego nie odwaliło, więc pilnuję bardziej klientów, bo nie chcę właśnie czegoś takiego, że zwiewają czy inne takie rzeczy. Słyszałem tylko o takich sytuacjach, że takie się zdarzają, ale ja nie miałem takiej sytuacji, więc...
Ja staram się nie brać ogólnie do rzeczy, rzeczy do siebie, no ale taka sytuacja, też w sumie ostatnia, co prawda dziewczyna przyszła od razu jak weszła do studia, to mnie przeprosiła za całą sytuację. Wyobraźmy sobie taką akcję. Ktoś nam zleca, już po konsultacji, to jest zlecenie na projekt, wykonanie danego wzoru, zaprojektowanie go. Dodajmy, że to może być jeszcze cover, więc się robi jeszcze trudniej. Siadamy, projektujemy go, czas ucieka, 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 my go robimy. W pewnym momencie tego projektowania ta osoba nam pisze, wyrzućmy to, wyrzućmy to, ok? Jest to do zrobienia, nie? Pod warunkiem, że projektujemy samochód i mamy zmienić felgi z, nie wiem, szprychówek na jakieś Need for Speedowe ekstra. Ale nie, że robi nam tak, że projektujemy samochód, a on stwierdza, zróbmy lwa. To trochę nie w porządku, no i tu można się albo oburzyć, albo powiedzieć, dobra, spoko, zróbmy lwa, nie? Bądźmy profesjonalistami, zróbmy lwa. No to robimy lwa. Więc mamy już drugi projekt, drugi dzień. Po czwartym dniu wyskakuje nam, wiesz co? To może zróbmy jednak lilię. No i nie wiem, co sądzicie, bo to chyba nie do końca, tak. To chyba ja bym to podkreślił, tak podciągnął pod złe traktowanie, nie? No bo jednak jeden dzień na projekt, a cztery dni na projekt, czy tam trzy, to chyba już nie to. Szanujmy swój czas i siebie nawzajem, tak.
Mi źle potraktowany po- przez klienta? Co ty? Klient, że mógłby źle potraktować tatuatora, to się zdarza w ogóle w Warszawie. Chcemy dobrze dla klienta. Ja się nie wymądrzam, yy, mówię mu, co moim zdaniem jest dobre, co jest złe. Motywuję to, to też ważne. I nie lubię, kiedy, nie wiem, z czego to wynika, czy, czy nie, nie, nie będę się w to zagłębiał, ale czasami klient zaczyna się zachowywać, jakby wchodził z tobą w konfrontację. Ty tatuatorze, kur... będzie tak po mojemu. Tak więc ja się nie zgodzę na cokolwiek teraz kur... zaczniesz mi mówić lub tłumaczyć, to ja powiem nie, bo mój pomysł jest taki i taki. Nie lubię tego. I to się zdarzało często, ale żeby było śmieszniej, mam jednego takiego klienta, z którym się żarłem przez trzy pierdolone sesje. Przez trzy sesje on był na każdy, no dosłownie każdy mój pomysł był na nie. Robimy, robimy, on, a to się już zaczyna komentować już każdy mój ruch, nie? A może tu być tak, a może to coś tamtego, nie? W końcu tak wiesz. Nic nie mówiłem, odłożyłem maszynkę na bok, nie? Wyłączyłem zasilacz i patrzę na niego. I czekam. Mówię, słuchaj, zrobimy tak, weźmiesz teraz tą maszynkę i się sam będziesz zapierdalał, bo już trzy sesje do mnie przychodzisz, z jakiegoś k***a powodu za każdym razem się tu zjawiasz. Zgadza się, czy nie? No z jakiegoś powodu tu przychodzisz, no jeśli tak wszystko ci nie pasuje, to po co do mnie przychodzisz? To masz, zrób sobie sam. I wiecie co było? Wiesz co było potem? Nie minęło pięć minut. Wow, ale fajnie to zrobiłeś teraz. Kurde, no, wiesz co, podoba mi się, że teraz podszedłeś do tego w ten sposób. Ale to się nawet nie tyczy tylko, tylko klientów. No, nie lubię, nie lubię czegoś takiego w ludziach ogólnie, że trzeba się czasem wkurwić, Żeby oni zrozumieli. Bo jak na spokojnie, to nie działa. Musisz się wpić sobie, wiesz, zemścić się na własnym zdrowiu i wtedy jest okej.
Nie, nie potrafię sobie przypomnieć, chociaż generalnie mam dosyć dużo cierpliwości do ludzi, tak więc, tak więc nie wiem, może po prostu jest troszeczkę trudniej mnie nie wyprowadzić z równowagi i tyle.
Wydaje mi się, że tak. To znaczy czasami trafiają się ludzie, którzy, którym się wydaje, że wiedzą wszystko najlepiej, są trochę aroganccy. To taki, taki powiedzmy brak szacunku zdarza się, chociaż muszę przyznać, że bardzo rzadko. Tak, trafiam na fajnych ludzi.
Na pewno były jakieś takie akcje, że bo ja, że jestem niski, mały i dwa lata dziaram, no to wiadomo, że o, przyszedł paker, o, chuderlak mi robi dziarę, nie? Zrobiłem mu dziarę, patrzę, także wiesz, bardziej pierwszy kontakt.
Nie, nie, nie. W sumie nigdy nie miałem jakiejś takiej w sumie sytuacji, żebym się jakoś źle poczuł przez klienta. Zawsze jakoś, jakoś mam szczęście, że trafiam w sumie na całkiem spoko. W sensie bardzo dobrze się dogadujemy, jeśli dojdzie już do spotkania, nie? Bo raczej kontakt z, no, ze zjebami najczęściej ogranicza się do Facebooka albo do Instagrama, ale jak już się umówimy na sesję i się widzimy, to raczej wszystko jest w porządku.
Nie do końca, ale trochę denerwuje mnie, jak klient uważa, że to, że skracam dystans, <laughs> po prostu jest zaproszeniem na piwo czy na kawę. Nie wiem, czy do końca klienci chyba nie rozumieją, że to jest praca i to tylko z tym mam problem, tak? To jakoś nic, nic szczególnego się nie działo chyba jeszcze. Zdarzały się sytuacje typu klepnięcie w tyłek <laughs> i to było takie, no, nie, nie za fajne.
To zależy, co masz na myśli, mówiąc źle potraktowaną, bo każdy ma zupełnie inne granice. Ja na przykład jestem bardzo terytorialna, jeżeli chodzi o rzeczy, których używam. Bardzo nie lubię presji, jak ktoś za bardzo wchodzi mi na moje terytorium pracy, na zasadzie o cześć, mogę sobie położyć tu telefon i bach na tuszę, nie? I zmieniasz wszystko od nowa. Albo cześć, czy mogę zmienić jeszcze coś we wzorze? I ktoś podchodzi i zza pleców dotyka ci iPada. Umawiam się z klientem na sztywno, na jakąś datę, wysyłam mu datę do zadatku, umawiamy się, robię projekt, bo mnie bardzo koleś prosi, dzwoni do mnie i prosi mnie, słuchaj, chciałbym bardzo wiedzieć wcześniej, jak to będzie wyglądało. Już wysłałem ci zadatek, wysłałem potwierdzenie przelewu. Patrzę tego dnia, nie mam zadatku, co jest? I tak dzwonię do niego, cześć, słuchaj, czy będziesz dzisiaj, bo jesteśmy umówieni, miałeś być czterdzieści minut temu. Nie no, przecież nie wysłałem w końcu zadatku, to oznacza, że nie przyjdę. Ale są ludzie niemili, są ludzie natarczywi, są ludzie piszący o czwartej nad ranem i dzwoniący do ciebie później, bo nie odpisujesz.
No i co o tym myślicie? Czy praca tatuatora jako praca z klientem, odbiegając od tego, co to za praca i jak wygląda faktycznie, czy różni się tak bardzo od innych prac, w których wymagany jest stały kontakt z innymi ludźmi, którzy przychodzą do tej osoby po jakąś usługę? No moim zdaniem nie. Mimo tego, że artyści pracują w bardzo specyficznej branży, te usługi ja zawsze traktuję jako usługę taką, może nie luksusową, ale zdecydowanie premium. Tatuaż nie jest rzeczą, która jest niezbędna do przeżycia, tatuaż nie jest rzeczą szczególnie tanią i ja, mając w głowie to, że przychodzę do tatuatora, to ja się do niego zgłosiłem, mimo tego, że on bierze pieniądze za swoją usługę, to dalej pamiętam o tym, gdzie tu jest jakby granica. Większość jakby winy, czy raczej przyczyna tego, że przyszedłem na sesję do tej konkretnej osoby po taki konkretny tatuaż, jest taka, że to ja go chciałem. Warto jest przede wszystkim dobrze wybrać tatuatora, dobrze ustalić z nim, jak pracujemy nad wzorem, bo nie wszyscy robią tak samo. Z tego często prawdopodobnie wynikają jakieś nieporozumienia, bo to, o czym dzisiaj słyszeliście, na przykład to, o czym opowiadał Paweł, no to to już jest taki skrajny przypadek moim zdaniem. Jeśli już się umawiamy z jakimś artystą i już nam ten tatuaż robi, to czy nam się podoba, czy nie, to faktycznie płacimy za tę pracę. Bo jedno to jest ten tatuaż zrobić dobrze, profesjonalnie, dobrze zadbać potem o tego klienta, a drugie to jest to, czy klient w połowie się rozmyśli, bo i tak się zdarza. Podkreślę to jeszcze raz. Tu nie chodzi o narzekanie, na przykład na was jako klientów, na mnie jako klienta. To, co chciałem osiągnąć zadawaniem takiego pytania, to perspektywa. Co tatuatorzy mogą potraktować jako rzecz niefajną dla nich w ich pracy, a to jednocześnie przełoży się na to, jak się zwyczajnie nie zachowywać. I okej, to jest wybrana grupa tatuatorów, mówią tylko za siebie i nie można tego teoretycznie rozciągać na wszystkich. Ale wydaje mi się, że jeśli ktoś w trakcie robienia tatuażu chce negocjować cenę tego tatuażu, nie mając żadnych uwag do tego, co to jest za tatuaż, jak on wygląda, no to ewidentnie jest po prostu zachowanie nie na miejscu. Przemyślcie to, co dzisiaj zobaczyliście. Jeśli wzbudziło to w was jakieś negatywne emocje, to postarajcie się zrozumieć najpierw tę perspektywę, zastanówcie się. Napiszcie mi potem w komentarzu, co o tym myślicie i przede wszystkim, jeśli macie doświadczenie w pracy z klientami, to jakie rzeczy są u was takie, które łatwo byłoby zmienić w postawie u klientów, a które się niestety nie zmieniają. To już tyle na dzisiaj. Widzimy się za tydzień. W piątek. O siedemnastej trzydzieści. Siema!